Siemanko, witam was na moim kanale. Dzisiaj zaczynamy od rudosterek. Jak widzicie, jajko się wykluło, jednak nie ma malucha. E, nie wiem, co się dzieje. To już jest drugi maluch, który zniknął u tej pary. E, nie wiem, e, może był za słaby i po prostu para e, jako, no, ja, ja, jako, nie wiem, dzikie papugi po prostu eliminują e, słabsze młode. E, natomiast są dwa tutaj e, młodziaki. Zobaczcie. Bardzo ładnie najedzone, bardzo ładnie się rozwijają. E, na pewno czekamy, co tutaj będzie. Mm, są to pierwsze lęgi tej pary, więc e, powiedzmy, że słyszycie, co się dzieje, e, że mogę te oko przymknąć na to, co się tutaj wydarzyło. O, spokój jest. I e, zobaczymy e, w kolejnych lęgach, co się stanie. E, dzisiaj mamy jakiś mega rekordowy upał. E, na, na szczęście tutaj od samego rana e, brzoza daje cień w wolierze i, i papugi e, dosyć fajnie to znoszą, więc e, jestem dobrej myśli. E, przyszła karma do mnie. Zobaczcie, co zamówiłem. E, tak jak mówiłem, e, skończyła mi się karma. E, skończyła mi się karma i musiałem na szybko coś domówić. E, zamówiłem e, tym razem e, Deli Naturę, bo to, to mi dało gwarancję, że to będę miał na drugi dzień. A tak jak mówię, no e, bardzo mi na tym zależało, żeby, żeby ta karma była jak najszybciej. Przez moją nieuwagę oczywiście e, musiałem czekać, więc... Ale oczywiście jak skończę te dwa worki, to e, wracam do, do mojej mieszanki. To, to jest tylko tak awaryjnie. Cześć. Patrzcie, kogo tutaj mamy. Ostatnio go łapałem i powiem wam, pierzył się. Powiem wam tak, mam dwa młode jeszcze e, Pineapple Red Face ze szpaltem na dilute. E, jeden młody jest tak jakby mm, kolorystycznie lepszy od tego. E, ten jest na drugim miejscu, a trzeci młody e, jest trochę czerwony, ale nie ma akurat twarzy czerwonej, więc ten jest na drugim miejscu. No trochę mi pokomplikowały sprawę, sprawę te, te, to D N A, że tyle samców mi wyszło i będę musiał kombinować. Tutaj oczywiście inne papugi. Tego typu. O, zobaczcie. Słabo widać pod światło. No i ten tutaj samczyk, on zostaje, bo jak widzicie jest oswojony. I jego jeden brat zostanie do dalszej obserwacji. Wtedy zobaczymy, zobaczymy co dalej. O, zobaczcie.
No on się jeszcze przepierzy trochę i też będzie trochę inaczej wyglądał. Samiczka, samczyk. Więc tutaj nie jest źle. O, miska wywalona, więc od razu zabiorę. Patrzcie, wszystko zjedzone. Zjedzone albo część wywalona. To tutaj e, to, to mogło być różnie. Zamykamy. Zamykamy, żeby nie, żeby nie uciekły. Tutaj kolejne rudosterki. Zobaczcie, tutaj też mamy... O, ta tutaj. Kurczę, nie zobaczycie jej pod światło. Zobaczcie, tutaj widzicie? To jest Dilute Opalin samiczka. O, lepiej chyba nie zrobię. Zobaczcie. Nie zobaczycie. No, przykro mi, ale się nie da. E, tutaj młodziaki moje. Pyk. E, jeden samczyk, e, cynamon, ten, ten tutaj, o, e, będzie, czy czeka na nowego właściciela. E, jak zostaną wysyłki wznowione, to e, i nowy właściciel się pojawi. Co mogę wam jeszcze pokazać? Halo? Tutaj mamy te samiczki, które, które jajka znoszą. Chyba już skończyły znosić, więc te jajka im po prostu zabiorę. E, zabiorę budkę, znaczy zabiorę budkę, zabiorę je z, z e, tego boksu i zobaczymy, co dalej. Tutaj mam parę też rudosterek. O proszę. <laughs> Okej, no ale tu jeszcze nic nie ma. E, mnichy powtarzają mi lęgi. Tutaj nic nie ma. Tutaj było pięć jajek. Tylko nie wiem, czy mogę... O, mogę zobaczyć. Zobaczcie, są jajka. Tutaj są jajka. I są jeszcze jajka tutaj, z tego chyba co pamiętam. O, jest jedno jajko, czyli dopiero znoszą, więc muszę zapisać. E, fajnie, bo teraz mamy e, powiedzmy początek, końcówkę lipca, początek sierpnia, więc e, jeśli chodzi o terminowość, to e, miesiąc wysiadywania jajek. No mniej niż miesiąc, ale powiedzmy w połowie, e, e, w połowie sierpnia lub tak już pod koniec powinny młode się zacząć wykluwać.
Zobaczymy, jaki wrzesień będzie. To wszystko zależy od tego, jaki będzie. Jeżeli będzie, aby ten pierwszy miesiąc te młode przeżyły, bo mnichy bardzo fajnie się młodymi opiekują i, i tutaj raczej e, nie ma problemu. U nimf na razie w niektórych boksach się jeszcze nic nie dzieje. Tutaj, gdzie te młode pozabierałem, na razie spokój, więc dobrze. Zobaczymy, czy... O, zobaczcie. Zobaczymy, czy pozwolimy nimfom na jeszcze jedne lęgi. Tutaj cytrynki. Wczoraj zauważyłem, że już samodzielnie jedzą pokarm z miski, więc bardzo fajnie, niedługo powinny być samodzielne. No i jak widzicie, trochę dzieje się tutaj ta karma Delinatura. Bardzo fajna, także też polecam. I co? No czekamy, aż się upały skończą. Jak się upały skończą, to ja muszę się trochę zmobilizować i wziąć się do pracy nad wolierą. Zaraz będzie zima, to też muszę pomieszczenie na zimę przygotować. No trochę będzie roboty. Muszę się ogarnąć trochę i, i powinno być dobrze. A na dzisiaj to tyle. Jeżeli filmik wam się podobał, jeżeli podobało wam się młode, zostawcie łapkę do góry, a my widzimy się jutro o godzinie siedemnastej. Pa, pa!